Elo, ostatnio tam widziałem, było oburzenie, że jakie Dawida traktuje, jakieś takie odzywki tego typu. No trochę faktycznie wtedy mi ciśnienie puściło. Potem jak tu typiarkę pocałował, nie słuchał się mnie. No i zamiast go tam trollować, to go trochę, no, cisnąłem agresywnie. No co do tego dzieciaka, któremu kazałem spier, haha. No to co byś ty jeden z drugim powiedział do typka, który chodzi jednego dnia z tobą pięć godzin, następnego dnia kolejne cztery godziny, na koniec chce jeszcze pizzę, rozumiem. Dawid Jasper super idol, ale to nie znaczy, że trzeba kogoś śledzić na każdym kroku. Normalni ludzie podchodzili, zbili piątkę, zrobili zdjęcie, chwilę pogadali i se poszli. Sami sobie przemyślcie. Miłego oglądania.
Witam widzów, witam. Witam widzów, witam. Odpaliłeś już?
Co?
Odpaliłeś już?
No czekaj, sprawdzę. O, jest, jest live.
Witam widzów, witam serdecznie na live'ie. Witam widzów, witam, witam, witam.
Libe, libe.
Live, live.
Libe.
Wyślijcie donata widzowie, wyślijcie donata kotkowi. Mani, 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 mani. Dawać kasę, skurwysyny.
Jest pytanie, czy lubisz zwierzęta X X L? Nie? Tu. Górą idziemy. Wziąłeś dzisiaj leki, jest.
Poczekaj, poczekaj, spytam tylko Orange, bo... Yy, dzień dobry. Dzień dobry. Proszę pana, chciałem spytać się o fakturę Orange. Nazwisko Dawid Wójcik, Warszawska kod pocztowy dziewięćdziesiąt pięć dwieście Pabianice. Bo przyszła mi faktura mailem do zapłacenia i coś mi się nie zgadza, coś mi się nie zgadza z tym bardzo. Coś mi się właśnie z tym nie zgadza. No dobra, to może to kiedy indziej załatwimy po prostu. No dobrze, dziękuję.
Załatwiłeś?
Znaczy, gdzie idziemy teraz?
Do góry.
Po co to było? I co tu będziemy robić?
Ja ci pokażę miejsce, gdzie nagrywali film X X X. X X.
Przestań.
No serio ci mówię.
Chcesz nagrać to co?
No.
Pierdol kiedy?
Z rok temu ponad. Półtorej już może. Tu, w prawo, chodź. Chodź, chodź.
Tu?
No. Idź tam. No idź tam. Gdzie to było? No tam ma prosto przymierzalnia.
Nie idziemy na przymierzanie, pojebało cię.
No co? No ci pokażę, chodź.
Ko nie, nie.
No chodź.
Nie kurwa.
No chodź.
No chyba ci pojebało, nie.
Serio nie?
Kurwa nie, pojebało cię, wypierdolą nas to.
Nie wypierdolą.
Wypierdolą, pójdziemy na przymierzanie. Śląskiego.
Chodź, tędy już nie wrócimy. Tędy idziemy.
Dzień dobry.
Przepraszam, co dzisiaj gracie? Z bajek.
Y, Z bajek już o tej godzinie nic.
A jutro? A ile kosztuje, kosztuje bilet wędrowy?
Nie, Dawid, nie będziemy mieć na żadne Transformersy.
Ulg nie ma, ale najtańszy bilet kosztuje yy, dwadzieścia trzy złote.
Znaczy, to, a to ile będziemy razem z popcornem i z kolą?
Dawid, nie. Nie mamy czasu.
E, Popcorn duży czy
Mały.
Mamy do dwudziestej być.
mała też kola, tak?
Słyszysz?
Tak, a ile by, nie, chcę tylko wiedzieć, ile by to kosztowało wszystko.
trzydzieści pięć złotych wyjdzie za mały zestaw.
trzydzieści pięć złotych.
Tak, i dwadzieścia trzy złote bilet.
Dobra.
No dobrze, to jutro może przyjdziemy.
Dobra, to zapraszamy.
Dobra, dziękuję.
Czy jakiś widz zdjęcie chce.
Cześć.
Mogę fotę?
Możesz, mordo.
I w dół.
Czekaj, idę do sklepu z zabawkami.
Do...
Zabawki z Pokemonów. Zabawki z Pokemonami. O, jest ta. Z Harry'ego Pottera.
E, Ulani.
Ulani. To jest Pokemonu.
Pokemony?
To jest Pokemon, bo ten kupił, ale nie mam Pokemonu.
Ty jesteś Pokemon.
Nie jestem Pokemon.
Kiedyś miałeś taką ksywę, Pokemon.
Ja, ale już nie mam.
Teraz masz Jack Frags.
Zamknij ryja.
Ja to mam miśka obitego.
Dobra, zamknij się. Nareszcie.
Może pszczółkę kupimy.
Pszczółkę?
No.
Nie ma tu pszczółki. Nie ma tu pszczółki.
No, o.
Czekaj. Ile to kosztuje?
A po chuj to jest dla dzieci trzyletnich, po chuj ta zabawka.
A tak tylko się zobaczyć. Zobaczyć chciałem, no to. Bo, bo, wiem, bo mądry nie błądzi, jak to się mówi.
Pokemonów nie ma poke... Nie ma Pokemonów?
Choć nie ma Pokemonów.
Tylko ty jesteś.
Nie jestem kurwa Pokemonem. Widziałeś tego karła?
Co?
Widziałeś tego karła?
Jakiego?
No tego, co się z tą babą, tam przy windzie są.
Normalny chłop.
Kurwa, karło.
Hmm.
Karło nie.
Jesteś niski.
Nie niski.
No jak nie masz? Z metr siedemdziesiąt pięć.
Mam osiemdziesiąt.
To twoja głowa, twoja głowa mi do brody sięga. To był mini Mike, ludzie piszą.
Co? Co mini Mike?
No ten typ.
Mini Mike? To nie był mini Mike.
No. Był.
Poczekaj, zapraszam na live'a, na Twitch.
Nie, nie będzie.
Czekaj.
pięć złotych, pięć złotych, żeby się zareklamować.
Dobrze, to dam ci pięć złotych, dam ci dwie dychy.
pięć złotych, pięć złotych.
Dam ci dwie dychy reklamę.
No dobra, no się reklamuj, no.
Zapraszam na live'a na Twitch, Dawid Jasper T V X X. Zapraszam na live'a na Twitch, Dawid Jasper T V X X.
Co tam szczerbata ku...
Słyszałeś?
Słyszałem.
I co na to powiesz?
Co?
Jebać go za to, co powiedział. Serbata kurwa. Serbat to jest pół stary lamusie, Serbat to jest pół stary.
Brawo, Tinky Winky.
Brawo, Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Lala, Bom, Teletubbies, Teletubbies, mówi ci
A wiesz, że Tinky Winky...
pam, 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 pam.
A wiesz, że Tinky Winky to pedofil.
Nie, Tinky Winky jest.
Ale ty jesteś.
Zamknij ryj. Przepraszam, co się ty, nie powiedziałem tego. Nie było, nie było, nie. Powstrzymałem się, aby czas pić. Jasper, Dawid, Jasper, T V, X X.
X X X. Zwierzęta. X X X L.
Przestań.
Co?
Mówi ci, hejo, e, e, e.
No i tak. How old are you?
sixteen, eighteen, your first mom, giggity, giggity, giggity day. Mom. <laughs> Dziewięć osób na lewie.
Dziewięć.
Nazewciłem tobie się.
Tak gówno też jadłem, a spermę wypiłem, a gówno zjadłem.
Dobra, zamknij dziób.
Serio tak zrobiłeś?
Nie zrobiłem tak.
Czemu? A nigdy nie jadłeś gówna?
Nie.
A spermę piłeś jednym razem.
Nie. Bo ja pozwolę do mojego taty, jeśli jeszcze to powiesz.
I co, pojedziesz?
I pojadę do, do hotelu.
Do Pabanic. Lepiej, żebym cię do lasu wywiózł i zostawił.
Zamknij się. Czekaj, idę sobie zapalić.
Nie, już będziemy jechać.
Ale chcę się palić.
Nie, paliłeś przed chwilą.
Nie paliłem.
Chodź, będziemy jechać już, kurwa. Paliłeś kurwa, przed Biedronką, kurwa, minut temu. dziesięć minut nie minęło.
No ale chcę zapalić, to nie wolno mi?
Myślałem, żebym uważał, bo możesz mnie ukryć rękami w czoło.
Ty kurwa ci. Przepraszam, tacy tu idź. Nie dokończyłem zdania, to nie było mojej winy.
Jaką pu- muzykę puszczamy?
Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond, zabierz mnie proszę daleko stąd.
Nie, to słabe.
Zabierz mnie dziś na nieznany ląd. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond.
Dobra, coś innego puścimy.
Zabierz mnie proszę daleko stąd. Zabierz mnie dziś na nieznany ląd. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond. Ryszard, to jest koma.
Pedofilko mać, jak cię nie by...
Wyłącz to!
To nie może spać, kiedy widzisz dziecko i jak mu dupa świeci. I mu kutem daleko nie poleci.
Poleci.
Mówi do mnie Ryszard, oni są. Ja potrzebuję dziecko do kopulacji. Hej, czy widzisz dzieciaka i jak mu świeci? Pierdoli mu kur... daleko nie poleci. Pozdro od myszki pedofilu.
Dobra, dobra.
Wszyscy znamy różnych ludzi, są Dawide pedofile. Wciąż pytają się widzowie, gdzie jest kur... na pieski myszar zawsze jest kur... ale jego rola taka trzydzieści lat wychowuje jebanego pedofila. A kto widział dzieciaka, gdzie się schował dzieciak? Komu w końcu się uda uratować go znów? Czy go Dawid już zabił, czy wy go znów? A kto widział dzieciaka, gdzie się schował dzieciak? Pozdro od myszki pedofilu bezzębny.
Dobre, dobre.
Nie kurwa, to... Przepraszam, to, to nie było dobre, nie, nie było takich piosenek.
No dobra. Już nie będę. Wybaczysz mi?
Wybaczam ci.
Libe, libe.
Liebe, liebe out, liebe, liebe aus. Deutschland, Deutschland, über alles, über alles in der Welt, in der Hofen, in der Straßen, in der Hofen, in der Welt. Deutschland lauer, Deutschland lieber, Deutschland no and Deutschland sein. Deutschland, Deutschland, über alles, über alles in der Welt. Deutschland lauer, Deutschland lauer, Deutschland no and Deutschland sein. Kotek, zapłać za mnie, bo ja nie mam pieniędzy, mam, mam tylko trzydzieści siedem złotych.
A ile to?
trzydzieści osiem kosztuje, zapłaciłbyś za mnie, oddam ci. To masz, oddaję ci to połowę.
Dobra, to mi potem oddasz.
No dobra.
Dlatego...
Ty też na paintballa?
Nie, ja pomagam.
Pomaga, moja no. Miła, moja
Gri, gagri.
Miłości, miłości główkowe, miłości główkowe, kolanka główkowe.
Kyry, kyry.
Gagri, gagri. Dawno nie było.
Nie było dawno paintballu.
Co ty tu dałeś?
Kotek, ty też, Tobie też daj, nie jednego całą skarbówkę.
Nie, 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 nie. Ja nie. Nie, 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 nie.
<laughs> On jest nieśmiały, on lubi, on lubi, on, on lubi, on lubi, jakby się cały jedenasta.
Nie, ja nie jestem, ja nie jestem gejem.
A.
Aha.
<laughs>
Ty bezzębny.
Sam ty bezzębny.
No, no ja mam, patrz. A ty gdzie masz?
Coś podobnego.
Nie mam pieniędzy nawet na koncie.
Nie masz pieniędzy?
Nie ma?
Powiedziałem, żeby ci obraźliwego donata wysłał.
Tak? Na ciebie są prawdziwe donaty, nie na mnie.
Hej, ale to włącz donaty, bo już te ludzie czekają i czekają, włącz te donaty.
Są te T S-y włączone.
Ale masz akceptację, wyłącz tą akceptację.
Czekaj, donate'a. Puścimy donate'a jednego.
Dawaj.
Są dwa. Nie, więcej już jest, o kurde. Nawet. A nie, dwa są.
Pójdź po kolei, po kolei.
Tubson najpierw wysłał.
Uwaga! Za chwilę nastąpi połączenie z prezydentem.
Od Tubsona donate.
Siema, to Tubson, napierdolę cię, garbata, kurwa, jak cię spotkam, ty kurwa bez zębów.
Tubson. Pięć złotych. Siema, to ja Tubson.
Spierdalaj tu psom.
Dozemny tygrys.
Gdzie jesteś? Kotek!
Ci daje fory.
Nie ma choru dla ciebie.
Dla ciebie daje.
Zostało dziesięć sekund. Koniec.
Koniec. Tak ci się podobało.
Zajebiście.
No dwie osoby to mało. Następnym razem trzeba widzów zaprosić, ty.
A. Co za punkty zebrane można wymienić za punkty?
Nic, Dawid.
Nic?
O, wygrałeś.
Bo na filmiku pisało, że za punkty, że punkty się za to zbiera. Jak się trafi kogoś, to się punkty zbiera.
No.
I co można za te punkty wymienić?
No. No i wygrałeś.
Dużo razy wygrałem, bo kilka razy go strzelałem do niego i go trafiałem po kilka razy i, i zebrałem tam jakąś ilość punktów.
No.
Za... I chciałem tu wymienić sobie jakąś nagrodę za te punkty.
Tak nie działa, Dawid.
Nie mam?
Nie, nie ma.
Ale zajebiste, ja pierdolę.
Hmm.
No nie trafiałem go kilka razy, stary, to jest zajebiste, kurde, też gramy.
Da, chodź beze mnie.
Idziemy.
Chodź, wampirze.
Sam ci kurwa mapie, na mordę.
Bierz go do domu strachów, będą lepsze dymy.
A nie wiem, czy jest dom strachów, nawet nie wiem o tym.
Do startu?
Do domu serców to pan Ryszard może trafić.
Zamknij ryja, nie tak odgadłem.
A my pójdziemy do, do, do domu strachów.
Do strachu być do startu.
No ale w domu serców to może być, wiesz, pan Ryszard. O! Dobra.
Kurwa, zebrałem więcej punktów od ciebie. Kilkakrotnie trzy razy trafiłem i zebrałem więcej punktów od ciebie.
No zebrałeś, bo mi się ciężko...
Ja pierdolę.
Jeszcze raz zrób. Gigrigi.
Gagry, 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 moje różowe włosy, gagry, gagry, gagry.
No siadaj, Menelu.
Byłem się wysikać, bo mi się chce szczać.
Odlałeś się kurwa tam?
Odlałem się. No co, Boże.
Przecież tutaj łazienka była.
Nie było łazienki właśnie.
Była.
No to chuj nie wiedziałem o tym, co mi mówiłeś.
Ja mówię, że może ci podtrzymać.
Tam powiedział?
To chyba powiedz, powtórz.
Cześć, chleb. Dobra, ogarnij się, chleb.
Ty, siedź tutaj normalnie, bo kamerę, kamerę gniecie.
Ogarnij się, chleb. Ogarnij się, chleb. Ogarnij się, chleb. Zamknij to pi... Kotek!
Co?
Powiedz mu, żeby zamknął pi... Serio.
No to powiedz mi.
Zamknij to pi... Nareszcie nie wkurwi mnie. Mordę to ma twój stary, Menel.
Siadaj po prostu.
Menel to ma twoją mordę, Menel, kurwa. Zamknij pizd. Ronaldinho jest super człowiekiem. Kocham Ronaldinho. Najlepszy youtuber, najlepszy, najlepszy youtuber na Twitchu, Ronaldinho.
No siedź, patrz tu w kamerę.
Kurwa, nie jestem rudy, tylko mam różowe włosy, debilu. Dobra, zamknij ryja, śmieciu, zamknij ryja, śmieciu.
Ale tylko na jedną noc powiedział.
Nie, nie, na takiej opcji nie ma. Jesteś po, popierdolony, lecz się, człowieku, na głowę.
Rozłącz go, rozłącz.
Dobra. My jedziemy, dobra, my jedziemy. Jak coś tam potem jeszcze wbije.
Chleb z, mik- chleb z Discorda się pałę, chleb z Discorda menelem jest. Jego stary jest codziennie opity, jebany menel pierdolony jest.
Dobra.
Pepe Pan Dziobak, bo cię zbanuję na Discordzie. Zbanuję ciebie i Ronaldinho, będziecie mnie wyzywać? Zbanuję was na Discordzie.
Idziemy na karuzelę.
Na jaką karuzelę?
Na galerię handlową taką.
Nie, pojebało cię, nie będę na żadnej karuzeli jeździł.
A nie, tam się się nazywa galeria handlowa. Znasz tą muzyczkę?
Znam.
Śpiewaj.
Robię sobie streama, ziomek.
Ziomek. Kasę zbieram jeden ziomek.
Potem liczę se zielone.
Zielone, zielone. Zbieram kasę sobie ziomek.
Kiedy se wchodzę na beat, na streamie zawsze jest beka. Pani stomatolog czeka.
Pani Janinka. Pięć złotych. Dawid, wracaj, miśka się zesrała, chyba cię poje... Mam to sprzątać tu Janina.
<laughs> O kurwy, o kurwy. Przepraszam, tacy Twitch. To było dobre, to był dobry Donny nie puścił. Tata dzwoni.
Tata?
Halo? Co chcesz, Belek? Dobrze, dobrze. Nie, jeszcze będziemy, tata, jeszcze będziemy, później przyjedziemy. Dzwoniłeś i kotek nie odbiorz telefonu, mój tata mówi.
No bo ten telefon tego, na laserach byliśmy.
Na laserach, dlatego musiałem zostawić kotek telefon. Dobrze, papa. To Dawid Jasper, pabianicki pedofil. To Dawid Jasper, miśkę zapalił. To Dawid Jasper, pabianicki pedofil. To Dawid Jasper, miśkę zapalił.
Czekaj, nie wychodź jeszcze. Czekaj.
Wychodzę.
Czekaj, ku...
No dobra.
Pierdolę.